Ten kolor zasłony wygląda na luksus, ale przyciąga biedę. I co gorsza, dzieje się to, zanim w ogóle to zauważysz. Dom staje się ciężki, a pieniądze zaczynają uciekać. Pracujesz, starasz się, ale rachunki cisną, sen ciąży, a pieniądze się nie mnożą. Dziś pokażę Ci cztery kolory, które blokują dobrobyt. A pierwszy z nich jest najczęstszy w ładnych domach. Zostań ze mną, bo drugi czy to ten, który najbardziej kradnie pieniądze po cichu. Napisz teraz w komentarzu: mój dom wybiera dobrobyt. I powiedz mi, twoja zasłona jest jasna czy ciemna? Teraz zrób to ze mną, szybko. Spójrz na swoje okno. Spójrz na zasłonę tak, jakbyś widział ją po raz pierwszy. Dziś są cztery kolory. I chcę, żebyś zrobił jedną prostą rzecz. Każdy kolor, który masz w domu, zapisz sobie w głowie jako jeden punkt. Tylko tyle, nic nie musisz zapisywać. Na końcu powiem ci, co to oznacza. 0, 1, 2, 3 albo 4 punkty. I uprzedzam cię już teraz. To bardzo poważne. Jeśli wyjdą 2 punkty lub więcej, twój dobrobyt może być blokowany po cichu. Zwróć uwagę, zasłona to nie tylko dekoracja. Okno to miejsce, przez które dom oddycha, a zasłona jest filtrem tego, co wpada i co nie wpada. Kiedy przepuszcza światło, dom się budzi. Kiedy je blokuje, dom zapada się. A kiedy dom się zapada, umysł staje się ciężki, ciało traci energię, a decyzje stają się wolne. A wolna decyzja to stracona okazja. Na końcu tego wideo pokażę Ci bezpieczną konfigurację, która pozwala zachować elegancję bez blokowania pieniędzy, zwłaszcza jeśli lubisz nowoczesny styl. Teraz, bez owijania w bawełnę, przechodzimy prosto do pierwszego koloru. Kolor numer 1. Czarna zasłona, ciemny grafit, antracyt, bardzo ciemne. Jeśli twoja zasłona jest taka, zapisz teraz jeden punkt. Wygląda nowocześnie, wygląda elegancko, wygląda stylowo, ale wewnątrz domu zamienia się w mur i zaczynasz odczuwać trzy sygnały, które wydają się normalne, ale takie nie są. Po pierwsze, dom staje się ciężki, nawet czysty, jakby brakowało powietrza. Po drugie, spada energia. Budzisz się i już jesteś zmęczony. Po trzecie, pieniądze się nie trzymają. Liczysz, zaciskasz tu, zaciskasz tam, a mimo wszystko nic nie zostaje. To nie jest przypadek, to wzór. Gdy zasłona jest zbyt ciemna, zatrzymuje światło. A światło w domu to życie, to ruch, to jasność. Bez światła mózg rozumie, czas się zatrzymać, czas być cicho. A kiedy za długo jesteś w bezruchu, odkładasz decyzje, odkładasz działania, odkładasz zmiany.
A odkładanie kosztuje drogo. Opowiem ci coś, co już widziałem w praktyce. Dom był idealny, wszystko ładne, wszystko nowoczesne, ale we wszystkich oknach zasłony w kolorze węgla. Para pracowała bez przerwy, ale pieniędzy nigdy nie było więcej. W domu panowała ciężka cisza, jakby życie z zewnątrz nie mogło wejść do środka. Mówili, uwielbiamy te zasłony, są eleganckie. Poprosiłem ich o prosty test, zamienić je na jaśniejszy odcień, bez zmiany stylu. I po kilku tygodniach powiedzieli dokładnie to samo zdanie. Teraz dom wydaje się żywy, jakby w końcu zaczął oddychać. Zobacz teraz, jak łatwo to naprawić, bez utraty elegancji. Jeśli lubisz ciemny styl, nie musisz wszystkiego wyrzucać. Wystarczy zamienić na jaśniejsze wersje z tej samej palety. Jasny, szary, piaskowy, beż, krem. Nie musi być błyszczące. Musi być żywe. Jeśli to do ciebie trafia, zasubskrybuj, bo następny kolor jest jeszcze bardziej podstępny. Wygląda jak dobra energia, ale gdy staje się dużą zasłoną, zamienia się w pożar w domu. Teraz kolor numer 2. Bardzo intensywna czerwień. Czerwień, która krzyczy na dużej zasłonie. Jeśli masz coś takiego w domu, dopisz kolejny jeden punkt. I wiem, czerwień może kojarzyć się z radością, z szczęściem, z dobrą energią, ale na dużej zasłonie staje się czymś innym. Staje się pożarem. A sygnały pojawiają się szybko, dokładnie tam, gdzie najbardziej boli. Po pierwsze, rozdrażnienie. Małe rzeczy stają się źródłem stresu. Po drugie, płytki sen. Kładziesz się, ale tak naprawdę nie odpoczywasz. Po trzecie, pieniądze wpadają, ale znikają, jakby kieszeń miała dziurę. A gdy sen jest ciężki, a głowa rozgrzana, każda decyzja staje się trudniejsza. Pomyśl ze mną. Zasłona jest duża, dominuje w pomieszczeniu. Gdy kolor jest zbyt intensywny, przestrzeń jest cały czas pobudzona, nawet wtedy, gdy potrzebujesz spokoju. Ciało odbiera to jako sygnał alarmowy, a ciągły alarm męczy, a zmęczony dom staje się napiętym domem. I tutaj prosta zasada, która ratuje wiele osób. Nigdy nie używaj intensywnie czerwonych zasłon w miejscu odpoczynku. Sypialnia to nie miejsce na wysoki ogień. Możesz tego nie zauważyć pierwszego dnia, ale ciało zauważa. Jeśli jednak kochasz czerwień, świetnie. Wystarczy wybrać odcienie, które ogrzewają, ale nie palą.
Zamień na terakotę, łagodne bordo, ceglasty, bordowy. Te kolory zachowują urodę i przywracają równowagę. Zrównoważony dom łatwiej zatrzymuje pieniądze. A jeśli znasz kogoś, kto ciągle narzeka na zmęczenie, kłóci się o drobiazgi i widzi, jak pieniądze znikają, wyślij mu to wideo. Czasem to tylko jeden detal, o którym człowiek nigdy wcześniej nie pomyślał. Teraz nadchodzi trzeci kolor i on nie wywołuje kłótni, wywołuje coś gorszego. Sprawia, że życie się zatrzymuje. Kolor numer 3, ciemny fiolet, indygo, głębokie odcienie. Jeśli twoja zasłona jest taka, dopisz kolejny jeden punkt. I tu kryje się zagrożenie. Ten kolor nie wygląda na zły. On wygląda elegancko, ale jego działanie jest ciche. Sygnały pojawiają się jak szept. Po pierwsze, zaczynasz wszystko odkładać. Później sprawdzę, a później się tym zajmę. Po drugie, pojawia się dziwny brak energii, nawet gdy w życiu wszystko jest w porządku. Po trzecie, uczucie, które słyszałem wiele razy. Mam wrażenie, że moje życie czeka, a nic się nie wydarza. A kiedy wchodzisz w ten stan pauzy, pieniądze też wchodzą w pauzę. Bo zasłona ma swoją funkcję – pozwalać domowi oddychać i krążyć. Gdy kolor jest zbyt głęboki, zatrzymuje energię do środka, a psychologicznie bardzo ciemne i chłodne odcienie w dużej ilości spowalniają mózg. To dobre jako detal, ale jako duża zasłona staje się ciężarem. Pamiętam kobietę, która powiedziała mi: kocham moje zasłony, ale moje życie wydaje się zablokowane. Miała ciemnofioletowe zasłony na dużych oknach. Kiedy zamieniła je na jaśniejszy odcień, powiedziała coś bardzo prostego. Mam wrażenie, że się obudziłam. Znowu zaczęła decydować, znowu działać, a kiedy wracasz do działania, sprawy znów zaczynają się toczyć. Jeśli lubisz fiolet ze względów duchowych, świetnie. Wybieraj tylko lżejsze wersje. Lawenda, liliowy, jasny fiolet. Mądrość zostaje, a ciężar odchodzi. A teraz nadchodzi ostatni kolor. Wiele osób wybiera go myśląc, że jest naturalny, spokojny, przytulny. I właśnie dlatego łapie najwięcej osób. Kolor numer 4, ostatni. Zieleń mchu, bardzo ciemna zieleń, taka leśna zieleń zamknięta.
Jeśli twoja zasłona jest taka, dopisz teraz jeszcze jeden punkt. I rozumiem, dlaczego tak wiele osób wybiera tę zieleń. Wygląda naturalnie, spokojnie, przytulnie, ale jako duża zasłona może zamienić się w wilgoć wewnątrz domu, a sygnały pojawiają się w najbardziej wyczerpujący sposób. Po pierwsze, budzisz się i już jesteś zmęczony. Po drugie, dom ma przygaszoną atmosferę, jakby był ciągle lekko chłodny, nawet gdy wszystko jest uporządkowane. Po trzecie, pieniądze zwalniają. Nie jest tak, że nic nie przychodzi, ale przychodzi wolno, łatwo znika i wszystko wydaje się droższe. Kiedy energia domu stygnie, życie stygnie razem z nią, bo ta ciemna zieleń pochłania światło, zamiast je oddawać. A kiedy światło nie krąży, wnętrze robi się wilgotne od środka, ciężkie, zastane i mózg to odczuwa. Nie myślisz, ta zasłona mnie dobija. Czujesz tylko, dziś nie mam siły. Widziałem osobę, która wybrała zieleń mchu, bo marzyła o leśnym domu. Na początku wyglądało to pięknie, ale z czasem dom stał się ciężki. Budziła się wyczerpana. Nawet rośliny wyglądały, jakby traciły życie. Gdy zamieniła zasłony na jaśniejszą zieleń, powiedziała mi coś prostego: mam wrażenie, że zrobiło się więcej miejsca we mnie. A kiedy robi się przestrzeń, życie znów zaczyna płynąć. Jeśli kochasz zieleń, wybieraj zielenie, które niosą życie, jadeitową, miętową, jasną zieleń. Teraz zobaczmy, ile punktów masz u siebie. Zatrzymaj się na chwilę i powiedz mi, ile punktów ma twój dom. Jeśli wyszło 0 punktów, świetnie. Wystarczą drobne korekty, żeby wzmocnić efekt. Jeśli wyszedł 1 punkt, to ostrzeżenie. A jeśli 2 punkty lub więcej, to nie jest powód do strachu. To sygnał, że istnieje rozwiązanie. I właśnie tutaj wiele osób popełnia błąd, bo są tacy, którzy zmieniają kolor, a mimo to nie czują żadnej różnicy. I teraz pokażę ci, dlaczego tak się dzieje. Oto część, o której prawie nikt nie mówi. Zasłona nie przechowuje tylko koloru. Gromadzi kurz, zapachy, wilgoć i ciężar codzienności. Wisi tam przy oknie, w miejscu, przez które dom oddycha. Więc jeśli zasłona jest obciążona, nawet po zmianie koloru, dom dalej oddycha ciężko. To jak próba oddychania przez brudny filtr. Teraz dam ci coś bardzo prostego. W 2 minuty możesz dziś zacząć to odwracać. Potrzebujesz tylko wody, ściereczki i odrobiny soli. Tylko tyle. Przetrzyj zasłonę delikatnie z góry na dół, spokojnie. Potem otwórz okno na kilka minut. Pozwól domowi naprawdę oddychać. Nie czyścisz tylko tkaniny. Czyścisz drogę, którą dobrobyt wchodzi do twojego domu. A teraz nadchodzi część, od której wielu ludzi ma dreszcze. Działanie tych kolorów zmienia się w zależności od pomieszczenia. Są kolory, które bardziej obniżają energię w kuchni. Są takie, które bardziej niszczą w sypialni. I takie, które najbardziej blokują w salonie. Więc zostań ze mną, bo teraz pokażę ci pomieszczenie po pomieszczeniu. A kiedy ustawisz to we właściwym miejscu, to tak jakby dom znów zaczął oddychać. Teraz nadchodzi część, która zmienia wszystko. Ten sam kolor może działać na ciebie inaczej w kuchni, a inaczej w sypialni. Dlatego pokażę ci pomieszczenie po pomieszczeniu. Bardzo prosto, żebyś zobaczył, gdzie blokada jest najsilniejsza. Najpierw kuchnia i jadalnia. To miejsca, w których wiele osób spędza najwięcej czasu. Jeśli zasłona jest tu zbyt ciemna, co się dzieje? Poranek zaczyna się ciężej. Potrzebujesz więcej czasu, żeby obudzić się od środka. A kiedy dzień zaczyna się ciężko, pieniądze też zaczynają ciężko. Prosta korekta. W kuchni obowiązuje jedna zasada – jasność i powietrze. Jeśli możesz, zostaw tu jaśniejszą zasłonę, albo przynajmniej jasną warstwę od środka. I rano otwórz wszystko na kilka minut. Nawet w pochmurny dzień. Jeśli masz wrażenie, że dzień się nie klei, zwróć teraz uwagę na sypialnię, bo to tam wiele osób traci energię, nawet o tym nie wiedząc. Teraz sypialnia. Tutaj zasłona wpływa na dwie święte rzeczy – sen i spokój. Jeśli masz bardzo intensywną czerwień albo zbyt głębokie odcienie, ciało nie potrafi się prawidłowo wyłączyć. A gdy sen nie jest głęboki, budzisz się zmęczony, łatwo się irytujesz, a życie finansowe staje się walką o przetrwanie. Prosta korekta. W sypialni wybieraj zasłony w spokojnych, jasnych tonach. Jeśli potrzebujesz ciemności do snu, użyj grubszej warstwy, ale w kolorze zrównoważonym, nieagresywnym. A teraz, jeśli w twoim domu jest miejsce, w którym energia blokuje relacje, to jest nim salon. I tutaj jest detal, którego prawie nikt nie zauważa. W salonie zasłona wpływa na wspólne bycie razem. Gdy salon staje się zbyt ciemny, dom robi się zbyt cichy i każdy idzie w swoją stronę. A kiedy energia rozdziela, dom traci siłę. Prosta korekta. W salonie najlepiej, aby zasłona sprawiała wrażenie lekkiej. Nawet jeśli kolor jest neutralny, wybieraj tkaninę, która pozwala światłu oddychać. I odsłaniaj zasłony przynajmniej trochę w ciągu dnia. Krótka pętla. A teraz ostatnie pomieszczenie, bo tutaj zasłona może bezpośrednio wpływać na produktywność i okazję.
Jeśli masz kącik do pracy albo miejsce, gdzie płacisz rachunki, porządkujesz dokumenty, planujesz, spójrz na zasłonę w tym miejscu. Jeśli obciąża przestrzeń, umysł zwalnia, a wolny umysł traci okazję. Prosta korekta. W tym miejscu celem jest światło plus klarowność. Jaśniejsza zasłona, żywsza przestrzeń bez nadmiaru cienia. Przejście z obietnicą. A teraz nadchodzi obietnica, którą dałem ci na samym początku. Pokażę ci bezpieczną konfigurację, która pozwala zachować elegancję, nowoczesny styl, bez blokowania pieniędzy. Teraz spełnię tę obietnicę, bo wiem, że są osoby, które lubią nowoczesny styl, neutralne kolory, elegancję. I prawda jest taka, możesz to mieć bez blokowania pieniędzy. Najbezpieczniejsza konfiguracja wygląda tak. Dwie warstwy. Pierwsza to warstwa jasna i lekka, która pozwala domowi oddychać w ciągu dnia. A druga to warstwa nieco grubsza, na wieczór, dla prywatności i ochrony. To tworzy równowagę. Otwarcie, gdy jest potrzebne, ochronę, gdy jest potrzebna. I jest jeden detal, który zmienia wszystko. Warstwa, z której najczęściej korzystasz w ciągu dnia, musi przepuszczać światło. Jeśli lubisz neutralne kolory, wybieraj takie, które wyglądają na żywe. Zamiast węgla i grafitu, postaw na jasny, szary, piaskowy beż, złamana biel, krem. Nadal są eleganckie, ale nie zamieniają się w mur. A jeśli chcesz dodać odrobinę koloru, użyj go w małych detalach. Poduszka, wazon, nie na całej zasłonie. Kolejna ważna rzecz. Tkanina. Unikaj zasłon, które wyglądają zbyt plastikowo. Są zbyt błyszczące, zbyt sztywne. Mogą wyglądać nowocześnie, ale odbijają energię i wychładzają przestrzeń. Wybieraj tkaniny, które oddychają. Bawełna, len, materiały o naturalnym dotyku. To jest konstrukcja. Ale jest coś, co ma większe znaczenie niż kolor i tkanina. To sposób, w jaki używasz zasłony każdego dnia. I dam ci bardzo prosty plan na 7 dni, żeby twój dom znów zaczął oddychać, a dobrobyt zaczął krążyć. Teraz chcę dać ci prosty plan na 7 dni. Nie po to, by komplikować, po to, by dom znów oddychał, a ty poczuł różnicę w ciele, w nastroju i na drodze pieniędzy. Nie musisz robić wszystkiego idealnie. Wystarczy, że zaczniesz. Dzień pierwszy. Lekkie czyszczenie. Woda, odrobina soli i ściereczka. Przetrzyj zasłonę delikatnie z góry na dół, a potem otwórz okno na kilka minut. Pomyśl o tym tak. Czyścisz filtr, przez który dom oddycha.
Dzień drugi. Odpowiednia pora. Rano otwórz zasłonę całkowicie na kilka minut, a gdy zapadnie zmrok, zamknij ją. W dzień dom przyjmuje, w nocy dom chroni. Ten nawyk wydaje się mały, ale zmienia rytm domu. Dzień trzeci. Sprawdź tkaninę. Jeśli zasłona jest zbyt plastikowa, zbyt błyszcząca, zbyt sztywna, obciąża przestrzeń. Jeśli możesz, wybierz tkaniny, które oddychają. Bawełna, len, naturalny dotyk. Nie musi być drogie, musi być żywe. Dzień czwarty. Bezpieczna konfiguracja. Jedna jasna warstwa na dzień i druga, nieco grubsza na noc. To równowaga, światło i ochrona. I to pozwala zachować elegancję, bez zamieniania się w mur. Dzień piąty. Symbol życia blisko okna. Może to być prosta roślina. Najważniejsze, żeby była żywa i zadbana. Życie przyciąga życie. Ruch przyciąga ruch. A dom pełen życia łatwiej zatrzymuje dobrobyt. Dzień szósty. Intencja. Stań przed oknem przez 10 sekund. Oddychaj i powiedz spokojnie. Wybieram, aby pielęgnować dobrobyt w moim domu. I napisz tutaj w komentarzu. Mój dom wybiera dobrobyt. I powiedz mi, którego dnia zaczynasz dzisiaj. Dzień siódmy. Sprawdzenie. Zwróć uwagę na trzy sygnały. Głębszy sen, lżejszy nastrój i większą jasność w podejmowaniu decyzji. Kiedy dom oddycha, ty też oddychasz. Teraz, tylko żeby utrwalić, pierwszy kolor ciemny, mur, drugi intensywna czerwień, pożar, trzeci ciemny fiolet i indygo, pauza, czwarty zieleń mchu, wilgoć. I pamiętaj, to nie jest przesąd. To otoczenie wpływa na ciało, umysł i na drogę pieniędzy. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, który z tych kolorów masz u siebie i który zamierzasz zmienić jako pierwszy. Czasem to bardzo prosty detal, który przywraca lekkość. I zasługujesz na to, by mieszkać w domu, który cię wspiera, a nie w domu, który wysysa z ciebie energię. Zasubskrybuj ten kanał, bo co tydzień pokazuję jedną prostą zmianę w domu, która potrafi odmienić dzień. A w następnym wideo pokażę ci coś, co wiele osób robi, nawet o tym nie wiedząc. Błąd przy drzwiach wejściowych, przez który pieniądze pukają i zawracają. I są trzej winowajcy, którzy pojawiają się w prawie każdym domu. Drzwi, wycieraczka i lustro. Kiedy to skorygujesz, poczujesz, jak dom otwiera drogę. A powtórz ze mną bardzo cicho. Mój dom oddycha dobrobytem. Do zobaczenia w następnym wideo.